Ale ja jestem przekonany, że gdyby, gdyby był większy nacisk na to, żeby współkomentatorzy właśnie skupiali się na tym, żeby oni nie próbowali kopiować komentatorów, tylko żeby nawet tam nie musi być tyle emocji, nawet tam nie musi być tyle, yy, tyle jakiejś poprawności językowej, stylistycznej, jakiejkolwiek, ale niech tam będzie ta wartość dodana, bo po to, po to oni właśnie, po to, po to wy właśnie jesteście. I znów to powinno być na, ja nie mówię, że to miejscami nie jest na bardzo dobrym poziomie, ale, ale mogłoby być zdecydowanie lepsze i wtedy, tak jak to fajnie podchwyciłaś, no ja też jestem z tego odciążony, że ja, ja muszę dobrze umieć zadać pytania, muszę mieć otwartą głowę, żeby skorzystać właśnie z tej wiedzy osoby, która jest koło mnie. I to jest dla mnie super bezpiecznik z jednej strony, a dla widza wartość, przeogromna wartość. I dlatego też te pary powinny właśnie być tak dobierane, żeby był... A wiecie, teraz to już różnie jest. W siatkówce akurat to, jest, to wygląda nieźle, chociaż znów nie, nie pisałem pracy doktorskiej na ten temat, więc yy, to, to nie są takie twarde dane. Ale w futbolu na przykład mnóstwo par jest łączonych komentator-komentator, prawda? Dziennikarz-dziennikarz. I to